Świat ogromny jest, lecz zawsze się znajdziemy, gdy mamy siebie.
Siema, siema, z tej strony Wolfczaro. Dzisiaj będziemy grali e, w Pokemon Showdown. Jak zwykle. Dobra, przedstawię wam moją drużynę, bo będzie luźne grańsko. Dobra, luźne grańsko. Taki temat odcinka. Dobra, em, jak to teraz mam, bo mam stresa. Mhm. Dobra.
Można jak najbardziej. Jeszcze ja. Można jak najbardziej.
Tu macie Pikachu z takimi statami. To, to jest taka trochę moja drużyna Asha, wiecie. Ale w moim wykonaniu. No. Tu macie takie te. Bo już nie będę. No. Macie. Zapomniałem mu coś dać, jak zwykle. Dobra jest. Eee, I dobra. Green Team, ale to może na następny odcinek przygotuję. Dobra. Trzy, cztery. Oczywiście dam muzykę w tytule. No. Dobra. Lecimy dur. Jest! Freeze! Na całe szczęście. Wow! Jak mu to znikło. Wytyfy. No, sorka, że dawno nie nagrywam odcinka, ale cóż. No, chcę, żeby Freeze był. Freeze. A napiszcie, jaki odcinek chcielibyście, żebym nagrał? Śmiech challenge? Świąteczne wypadki challenge? Żebym się nie zaśmiał? Ta, Blazik.
Świat ogromny jest, lecz zawsze się znajdziemy, gdy mamy siebie i się dobrze rozumiemy.
O!
Nowych odkryć, nowych wyzwań nadchodzi czas. Przyjaciele i przygody czekają nas.
Empoleona, no. Mhm. Świetny pomysł.
Ruszamy dzisiaj w świat.
A Hammer Arm. Dobra, jest.
Ruszamy dzisiaj w świat.
Oh my god.
Ruszamy dzisiaj w świat.
Jeszcze no. Tak jest, trzy rundy małe zagramy i będziemy się zwijać. Heavy Slam.
Hmm. Ten Pokémon mnie wkurza. To fest. Dobra. Eh. Ja mam za to jego. To nie ma Nektik. O, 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 idealnie, idealnie na Leona. Oczywiście nie powiem, co wystawi. Uj. Przegram, co nie? Ludziska? Przegram, przegram. O, chyba nie. Brave Bird. Brave Bird. Brave Bird. Willow. Użyj Brave Bird. Tak. Dobry Willow. I dawaj Blazikena albo Garchompa. Jest! Brave Bird. Brave Bird. Jest! W końcu. Musiałem wykrakać. O, o, nie będę ryzykował. Pokemonem. Pokemonem. Aha, Freeze Dry. Super. Dawaj, y, Pikachu. Thunder. Thunder. No, jaki... Nie powiem co. Ale cóż. <sighs> Przegram, przegram. Jak zwykle. Ludziska. To już koniec. Hmm, a ja ciekawe.
Okej, ludziska, to może jutro będzie następny film. Bo mi się całej nie zmiksuje i wiecie no, jak to jest z tymi nagrywarkami i do zmontowania, co nie? Także dzięki za oglądanie, dzięki, cześć i na razie. Napiszcie, jak się wam podobało.